Media społecznościowe oszalały po osobistym oświadczeniu Dariusza Pachuta. Podróżnik przyznał się do zakończenia związku z Dodą i zdradził powody swojej decyzji. Jak zareagowała piosenkarka? Pokazała internautom wieczór spędzony w miłym towarzystwie. To dla niej zupełnie nowy rozdział. Relacja Dody i Dariusza Pachuta była jak roller coaster, pełna wzlotów i upadków, ale zawsze przyciągająca uwagę mediów i fanów. Ich związek, który wydawał się być oazą spokoju po burzliwych romansach wokalistki, był dla wielu zaskoczeniem. Para prezentowała się harmonijnie, a ich uczucie wydawało się autentyczne. Niestety, jak to często bywa w show biznesie, nawet najmocniejsze związki mogą się rozpaść. Związek, który przez wiele miesięcy wydawał się być jednym z najbardziej stabilnych w polskim show biznesie, dobiegł niespodziewanego końca. Jak pierwszy donosi Świat Gwiazd. Para miała rozstać się już kilka tygodni temu, jednak wydaje się, że oficjalne potwierdzenie tej informacji pojawiło się dopiero teraz na profilu Pachuta, miesiąc temu. Po zakończeniu projektu w Norwegii, nad którym pracowałem z pełnym zaangażowaniem, postanowiłem wcześniej, niż pierwotnie ustalaliśmy, przyjechać do Turcji i zjawiłem się tam dwa dni przed umówionym terminem. Niestety, to, co zastałem na miejscu, skłoniło mnie do trudnych refleksji i podjęcia decyzji o zakończeniu naszego związku. Oświadczenie wywołało lawinę komentarzy w mediach społecznościowych. Jednak piosenkarka przez cały czas milczała i nie komentowała sytuacji. W końcu przerwała ciszę. Doda, znana z ciętego języka, nie zawiodła oczekiwań swoich fanów. W odpowiedzi na ostatnie ataki swojego byłego partnera, opublikowane na łamach Super Expressu, artystka pokazała, że nie ma sobie równych w ripostach. Gwiazda, zachowując godność i opanowanie, wypowiedziała zaledwie dwa zdania. W tych nielicznych słowach ukazała niezwykłą dojrzałość. Mam czterdzieści lat. Wyrosłam z komentowania życia prywatnego, powiedział tabloidowi. Jak wynika z tego samego artykułu, twierdzenia Darka o niespodziewanym przybyciu do Turcji są co najmniej niespodziewane. Doda i Darek cały czas byli w kontakcie, zwłaszcza że ona drżała o niego za każdym razem, gdy wyruszał na swoje niebezpieczne wyprawy. Doskonale wiedziała, że przyjedzie do niej do Turcji. Zapowiedział się, pisał do niej, gdy był w drodze, a później na miejscu. Spędzili razem udany urlop w willi, którą załatwiła dla nich Doda, czytamy na łamach serwisu se kropka p l. Zdjęcia opublikowane przez Pachuta i Dodę w mediach społecznościowych zdają się przeczyć jego wcześniejszym wypowiedziom o trudnych refleksjach wywołanych tym, co zobaczył na wakacjach. Doda udowodniła, że kryzys potrafi ją jedynie umocnić. Zaledwie kilka dni po nieprzyjemnym zdarzeniu, gwiazda powróciła do swoich ulubionych zajęć. Być może z przekąsem poinformowała też internautów o rozpoczęciu porządków w swoim życiu.
Na jednym z nagrań widzimy cień postaci, która odkurza mieszkanie gwiazdy. Na innych kadrach do ciała piosenkarki z czułością tuli się jej ukochany piesek. Już na pierwszy rzut oka widać, że Doda ma przy sobie mocne wsparcie, które jest niezwykle potrzebne w trudnych rozstaniach. Ponowne wyciąganie jej prywatności nie jest dobrym sposobem zakończenia relacji. Gwiazda woli w tym czasie oddać się porządkom w domowym zaciszu. Wyjawi kiedyś prawdziwe powody zakończenia relacji.